Cześć! Witajcie w naszym zagadkowym show. Już za chwilę usłyszycie zagadki z bajki Lolek buduje statek. To bajka, która pojawiła się już dawno temu, dlatego dla pewności lepiej wysłuchajcie jeszcze raz tej bajki albo spróbujcie swoich sił bez wysłuchania.
Jeśli jesteście gotowi, to zaczynamy!
Pytanie numer jeden. Jaki przedmiot wziął Lolek, żeby zobaczyć, co znajduje się na odległej wyspie?
Ojej, i to tak bez odpowiedzi?
No pewnie, Lolek. To będzie wyzwanie. Dum, dum, dum.
Oj, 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 no co ja tam wziąłem? Tu, tu, ru, tu, tu.
Ja wiem, co ty wziąłeś. Tylko czy dzieci wiedzą? Zaraz to sprawdzimy.
No dobra, prawidłowa odpowiedź to... Lornetka! Ciekawe, czy zgadliście. Jak zgadliście, przyznajcie sobie pierwszy punkt. I ruszamy dalej. Pytanie numer dwa. Jaką wyspę dostrzegłem w oddali, patrząc przez lornetkę? Co to była za wyspa? I tutaj mamy dla was trzy odpowiedzi. Czy to była wyspa A. Wesołego Miasteczka, B. Wyspa Wesołej Karuzeli, czy C. Wyspa Śpiewających Bobrów? Uwaga, czas start! A, B czy C?
Oj, Lolek, to dałeś teraz wyzwanie. Ciekawe, czy dzieci wiedzą. Ciekawe, ciekawe.
Na pewno wiedzą, to proste.
Uwaga, to ja teraz podam odpowiedzi. Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A. Lolek dostrzegł wyspę Wesołego Miasteczka. Brawo! Jeśli zgadliście odpowiedź, dostajecie kolejny punkt.
A ja przechodzę do kolejnego pytania. Pytanie numer trzy. Mamy ich łącznie jedenaście. Jak zdecydowałem się dotrzeć na wyspę Wesołego Miasteczka? A. Postanowiłem dopłynąć. B. Postanowiłem polecieć samolotem. Czy C. Postanowiłem zbudować łódź. A, B czy C? Dopłynąć samolotem czy zbudować łódź? Uwaga, uwaga, kończymy już czas. O, lo, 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 co to będzie, co to będzie?
No dobra, Lolek, to teraz ja podam odpowiedzi. Czy to była odpowiedź A? Mm-mm. Czy to była odpowiedź B? Chciałeś polecieć samolotem? E-e. Czy to była odpowiedź C? Postanowiłeś zbudować łódź? Tak! To prawidłowa odpowiedź, odpowiedź C.
Lolek, to teraz ja przeczytam kolejne pytanie, dobra? Uwaga! Ile czasu Lolek samodzielnie budował statek? Uhuhu, to będzie dopiero trudne. A. Budował go jeden dzień. B. Budował go trzy długie godziny. Czy odpowiedź C. Budował samodzielnie statek tylko pięć minut. Czas start. Odpowiedź A. Jeden dzień. Odpowiedź B. Trzy długie godziny. Czy C. Pięć minut.
Ojej, pamiętam to, jak budowałem ten statek, to nie było łatwe budować go samodzielnie.
Uwaga, koniec czasu. Czy jest to odpowiedź A. Jeden dzień? E -e. Czy jest to odpowiedź B? Trzy długie godziny? Tak, to prawidłowa odpowiedź. Lolek zdecydował się na budowanie statku przez trzy długie godziny, po czym stwierdził, że sam nie da rady tego zrobić. Przejdźmy więc do pytania piątego. Lolek, twoja kolej.
No dobra, to jesteśmy w połowie. Czego użyłem, żeby zwołać przyjaciół do pomocy przy budowie statku? A. Żółtej trąbki. O. B. Złotego dzwonka? Czy C. Czerwonego gwizdka? Jak e, słuchaliście bajki, to na pewno to pamiętacie. Uwaga, uwaga, czas się nam kończy. Tu, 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 tu. Stop!
Sprawdźmy prawidłową odpowiedź. Czy to była żółta trąbka?
E -e.
Czy to był złoty dzwonek?
Ojej, kto to wymyślił w ogóle?
Czy był to czerwony gwizdek?
Tak, to czerwony gwizdek, no jasne.
Dokładnie, to był czerwony gwizdek. Czas na pytanie numer sześć. Czym zajmowała się małpka Małgosia podczas budowy statku? Ulala. Lolek, tutaj nie ma podpowiedzi.
No to ja wam podpowiem. Małgosia małpka brała do tego czegoś młotek. Wiecie, co się robi młotkiem?
O, na pewno wiedzą. To uwaga, trzy sekundy i kończymy. Jeden, dwa, trzy. Prawidłowa odpowiedź to...
No jasne, Małgosia wbijała gwoździe!
Dokładnie, Małgosia wbijała gwoździe, więc sprawdźmy, czy dzieci wiedzą, co robił wąż Stefan. Takie jest właśnie nasze pytanie numer siedem. Jakie zadanie otrzymał wąż Stefan?
Ulala, to pytanie powinno się nazywać chyba pytaniem z gwiazdką, bo jest bardzo trudne. Ja sam nie pamiętam, co robił wąż Stefan, olololo. Chyba, chyba, chyba nie zdobędę tym razem punktu. Ojejku, jejku. Co on tam robił? Mm, do, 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 do. Poszedł chyba do dżungli i co to było?
Uwaga, kończymy czas i stop! Lolek, to ja odpowiem na to pytanie. Być może ci się to przypomni. Wąż Stefan wyruszył w poszukiwaniu
wioseł. A no faktycznie, ale go poza mnie zapomniałem. Ojej, ojej, ojej. No dobra, to jakie masz pytanie numer osiem?
Pytanie numer osiem dotyczy leniwca Leszka. Jakie zadanie otrzymał leniwiec Leszek podczas budowania statku?
I tutaj też nie ma podpowiedzi? O losie, to chyba kiepsko z moją pamięcią, ojejku, jejku. Hmm, pamiętam, że coś robił i zasnął, ale co to było, ojejku. Ja pamiętam jeszcze, że było mu tam całkiem wygodnie.
Dokładnie, to może będzie podpowiedź dla dzieci. Było mu całkiem wygodnie i zasnął. Uwaga, uwaga, koniec czasu i stop! Leniwiec Leszek szył żagiel, ale w trakcie szycia, jak to leniwiec Leszek, zasnął.
No tak, faktycznie ten Leszek to ciągle śpi. Dobra, to ja czytam pytanie numer dziewięć. Ojej, ostatnie trzy pytania przed nami. Co napotkało przyjaciół podczas podróży statkiem na wyspę? Odpowiedź A. Rekin. Odpowiedź B. Piraci. Czy odpowiedź C. Sztorm, czyli burza, ulewa i wielkie fale.
Uwaga, czas start. Dzieciaki, czy na drodze przyjaciół stanęli piraci? Może był to rekin?
A może był to sztorm? Ja nie podpowiadam w ogóle, w ogóle.
Uwaga, koniec czasu. Sprawdźmy odpowiedzi. Czy jest to odpowiedź A. Rekin?
No pewnie, że nie.
Czy jest to odpowiedź B. Piraci?
Ojejku, no gdzie piraci? Tam nie było w ogóle piratów.
Czy jest to odpowiedź C. Sztorm?
No tak, to był sztorm.
Brawo, kochani. Przed nami dwa ostatnie pytania. Pytanie numer dziesięć. Co spowodowało, że zwierzęta w trakcie sztormu dopłynęły na wyspę Wesołego Miasteczka? Odpowiedź A. Każdy robił to, co chciał, a leniwiec spał. B. Postanowili współpracować, czyli realizować wspólny plan. Uwaga, czas start!
Co to było, co to było? No ja to wiem, bo chyba to był mój pomysł, albo nie mój, ojejku, to nie pamiętam, ale na pewno ktoś wymyślił taki świetne coś i właśnie potem nam się udało.
Uwaga, koniec czasu. Sprawdźmy odpowiedź. Czy jest to odpowiedź A? Każdy robił to, co chciał? Mm-mm. Czy jest to odpowiedź B? Postanowili współpracować, czyli realizować wspólny plan.
Tak, to prawidłowa odpowiedź! Bo jak mamy wspólny plan, to możemy osiągać wielkie rzeczy. Tak samo jak z budowaniem statku. Chciałem to robić sami. Spędziłem trzy długie godziny na budowaniu, a później poszło raz, dwa, trzy i statek gotowy.
Lolek, czy jesteś gotowy na ostatnie pytanie?
Uwaga, biorę wdech odwagi. Och, i jestem gotowy.
Gdzie Leszek postanowił się zdrzemnąć po dotarciu na wyspę Wesołego Miasteczka? A. Na Diabelskim Młynie. B. W kolejce górskiej. C. Na zamku dmuchanym, czekając na księżniczkę. Czas start.
Ojejku, jejku, gdzie to mogło być? No nie wiem. Myślę, że chyba Leniwiec kiedyś mi opowiadał, że tak czekał na księżniczkę, a może to nie był Leszek? No nie wiem, nie wiem, nie podpowiem wam tym razem, bo chyba sam nie dostanę punktu. Ojejku, jejku, no trudno, ale może wam się uda.
Uwaga, koniec czasu. Sprawdźmy odpowiedzi. Czy Leszek postanowił zdrzemnąć się na diabelskim młynie? Tak, to prawidłowa odpowiedź. Lolek, przecież on nawet nie dotarł do tej kolejki górskiej, a o księżniczce to powiem ci, że nawet nic nie słyszałam. Może to tajemnica?
Ojejku, oj, to lepiej nie mówmy. Hu, hu.
Kochani, mam nadzieję, że udało Wam się uzbierać jak największą ilość punktów, a jeśli nie, to koniecznie wróćcie do bajki o budowaniu statku, a potem ponownie odpowiedzcie na te zagadki.
A jeśli lubicie nasze zagadki albo bajki, wystawcie nam ocenę w aplikacji Spotify i kliknijcie dzwoneczek, aby otrzymać powiadomienia o nowych odcinkach. Widzimy się już niedługo, do zobaczenia, pa pa pa!